Halo, halo, czy widać i słychać to, co jest w tle, ale wydaje mi się, że tak. Troszeczkę się tu ściszę, chyba teraz powinno być ok. Witam wszystkich na naszym czacie, na naszej nowej telewizji. E, troszeczkę Wam tutaj z, pla z placu budowy opowiem to, co się dzieje ode mnie, czyli oczywiście od <clears throat> Mikołaja Rozbickiego. Witam Was. No jak widzicie, jeszcze chyba ten limit do pięćdziesięciu powoli, no jeszcze tam jest, ale to już lada dzień zniknie, także tym się nie przejmujcie, to tak zawsze na początku jest, to jest takie testowanie kanału, także musicie wybaczyć trochę cierpliwości. Tak naprawdę ten tydzień jest przeznaczony na pracę, na budowę, powoli pewne audycje będą się pojawiać, może nowi ludzie, ci, którzy wybiorą to, to, tą, ten model współpracy, to co czują, co, co, co jakby gdzieś tam się wyklarowało w ostatnich, w toku ostatnich wydarzeń, to będą powoli przenosić się, myślę, tutaj, czy dołączać, także to wszystko się rozwinie. Jeżeli już mam Wam tutaj relacjonować pewne, pewne hasła czy zdarzenia, bo oczywiście rozumiem kontrowersje wokół nazwy portalu, ale myślę, że większość przyjęła go bardzo pozytywnie. Serce Nowego Świata nie w znaczeniu New Age'owym, nie w znaczeniu jakiegoś jakby tylko serce jako serce, jako ta pompa tłocząca, tylko jako centrum, jako to serce, które bije, które wybija ten rytm. Ma być takim portalem dla wszystkich ludzi, dla wszystkich organizacji, dla wszystkich inicjatyw, które czują ten motyw współpracy wzajemnej, szanowania własnej indywidualności, szacunku wobec siebie, wymiany poglądów, myśli, aby to właśnie stworzyło ten jeden wspólny, nowy gdzieś tam nurt, który będzie podstawą, fundamentem tego nowego świata. Także, także taka jest idea. Oczywiście to wszystko zostanie sprecyzowane, skonkretyzowane, zostanie to wyjaśnione jeszcze bardziej. Będzie to po prostu najzwyczajniej w świecie działać i konkretnie będziecie wiedzieć, w jaki ten mechanizm będzie to regulował. Tutaj Wam troszeczkę już zdradzę, pokażę Wam szkice tego portalu, który, który w ten sposób mniej więcej będzie wyglądał. Na razie Wam dam takie po prostu rzuty najważniejsze. To wszystko jest w budowie. Bardzo dziękuję Wam jeszcze raz za wsparcie, które okazujecie, które tutaj bardzo mocno czuć. Bardzo konkretne wsparcie, bardzo konkretne propozycje i to jest jeszcze raz dla mnie po raz kolejny dowodem na to, że to wszystko idzie w dobrą stronę, że jest potencjał, że trzeba ten potencjał wręcz, bo grzechem byłoby go nie objawić w konkretnej formie.
Dlatego najzwyczajniej w świecie robimy to, co robimy, bo po prostu czujemy. I to jest to najważniejsze w tym wszystkim, że to wszystko powstaje dzięki Wam, dzięki Waszemu zaangażowaniu i postaram się, żeby właśnie dla Was było to coś bardzo cennego, o co będziecie dbać. Także to tyle i takiego drobnego, codziennego komunikatu. Tak jak mówię, ten tydzień będzie takim tygodniem już przejściowym, czasem na decyzje, czasem na konkretyzację pewnych rzeczy, a prawdziwa premiera, myślę, dopiero od przyszłego tygodnia i wtedy zacznie się porządna, porządna już praca, porządna, konkretna inicjatywa i zobaczycie, że będzie to coś wyjątkowego. Także centrum będzie serce nowego świata, to będzie, mam nadzieję, takim centrum wymiany informacji, no być może jednym z wielu, wcale nie musi być jedynym, ale na pewno jednym z takich ważniejszych, które dadzą tego nowego powera, tego, to, to zasilanie, które właśnie tą energię życiową w te żyły nowego <laughs> świata, że tak powiem bardzo enigmatycznie, pchnie, który, który to zainicjuje, który ten impuls wybije. Także dzięki, bądźcie z nami, no i do usłyszenia następnym razem.